Coraz młodsze dzieci dostają do rąk telefony i tablety. Oczywiście internet to kopalnia wiedzy, ale jest też ciemna strona, o której mówimy za mało. Treści dla dorosłych. W Johannesburgu dwadzieścia siedem dzieci w wieku szkolnym trzeba było objąć programem resocjalizacji. Dlaczego? Ekstremalne zachowania seksualne po ekspozycji na treści pornograficzne. Mózgi dzieci i ich emocje nie są gotowe, by sobie z takimi treściami poradzić. Może to zniekształcić sposób, w jaki postrzegają relacje, miłość, a nawet siebie. Treści pornograficzne negatywnie wpływają na podejmowanie decyzji, kontrolę impulsów i regulację emocjonalną. Młodzi ludzie rozwijają więc zaburzony obraz rzeczywistości. Ekspozycja na treści dla dorosłych powoduje słabe zdrowie psychiczne, toksyczne wyobrażenie o płci i ryzykowne zachowania. Co możemy zrobić? Trzeba działać. Porozmawiaj ze swoimi dziećmi, kontroluj treści, które oglądają, ponieważ bez wsparcia zaczynają wierzyć w kłamstwa.